Yo, yo, yo. Powróciłem do FiveM na FaZe Roleplay. Jak widzicie, tutaj mamy jakiegoś Castiego, który robi mnie Właśnie trzeba mu teraz wystawić za to pracę. Co nie? I wystawiłem takiego delikwentowi już pracę. Jak mu to zrobiłem, to go jebać w dupę. No, zapraszam do odcinka.
Nelson.
Co do mnie walisz? Bo ja ci klepałem tego.
Ja się nie podpalił.
Ja ci klepałem.
Czemu podpalisz?
RTMS.
Trzeba poczekać 10 sekund, żebym mógł jakkolwiek to wyciąć. Chleb wieku. No dobra, nie będę wyciął. Spontan covidowe. Dobra. Dzięki. Mam nadzieję, że to przyjmiecie git, to frak mówi. Prawie ziomkowi kierą strzeliłem. To wyjebane. Dobra. Ja wam dziękuję za frag mówi mi się. Za oglądanie frag mówi, no. Kciuczek dla was. Kucik, co to jest? Kciuk. Siema.